Pod ostatnim odcinkiem zrobiliście totalny rozpierdziel z łapkami i to dziesięć katów wbiliście dosłownie prawie w jeden dzień, więc za dzisiejszym jestem zmuszony, żeby otworzyć konto za stówę. Ale stwierdziłem, że nie otworzę tylko jednego konta, a zrobię opening trzech kont i przepierdzielę trzysta złotych. Ale wy lubicie, jak ja pieniądze przepierdzielam, ja wiem. Dlatego robimy deala, że jak wbijecie dwanaście tysięcy łapek w górę pod tym filmem, to otwieram dla was pięćdziesiąt kont. pięćdziesiąt czystych perełek. Także zostawiacie łapę w górę, zostawiacie suba z dzwoneczkiem koniecznie, żeby nie przegapić tego materiału. A teraz przechodzę do openingu trzech kont za sto złotych. No i zaczynamy, słuchajcie, klasycznie od wyboru akcji szybciutko, ale to robimy turbo szybko i wyjątkowo klikam cenę od najwyższej. Nie no, za pięćset złotych to mnie nie pogrzało jeszcze, ty. sto dziesięć złotych. Jestem w stanie tę dychę dołożyć, ale co on mi tutaj zaoferuje? Konto Fortnite, Star Wars, Marvel, Marshmallow, Batman, no wszystko tutaj jest. Logo, hasło, wszystko elegancko. E, powyżej tysiąca skinów ma być. Tysiąc skinów, rozumiecie to? Ja chcę tylko powiedzieć, że na ostatnim odcinku też otwierałem podobne yy, i tam też miało być pięćset skinów. pięćset skinów. Wiesz, co się, co się okazało? Nic nie było, gówno było wielkie. Zaczynam od tego kąciwa, lecimy, otwieramy. Loguję się na pierwsze kąciwo, słuchajcie, i to, co mnie zaskoczyło, to włączona dwuetapowa weryfikacja. Pamiętajcie, żeby taką dwuetapową weryfikację mieć. Ja niestety na to konto pierwsze dostać się nie mogę. Co świadczy o tym, że to konto prawdopodobnie zostało skrakowane, czyli po prostu najzwyczajniej w świecie ukradzione zostały dane i na szczęście właściciel postanowił włączyć dwuetapową weryfikację. Pamiętajcie, żeby coś takiego mieć. Ja przechodzę jak najszybciej do drugiego konta, ale pierwsze konto już mi podpadło. Już mi tu śmierdzi. Już tutaj sprzedawca... Oj, nieładnie, nieładnie. Już jestem zrajdżowany.
A few moments later.
Sprawa wygląda tak, że tam się loguje i pojawia się dwuetapowa weryfikacja.
You... You have no right.
Czemu te konto miało dwuetapową weryfikację włączoną?
Maybe now you'll listen. Maybe now you'll use your damn head.
Okej, no dobra, to ja będę czekał, to jakby mi pan es em es-a napisał, to, to będzie super, to wystarczy. Dobra, zadzwonił do mnie sprzedawca tego konta, które było y, nieaktywne i poinformował mnie, że on mi tam za chwileczkę wymieni, tylko do domu dojedzie. W ogóle sympatyczny gościu nawet. Próbowałem podpytać delikatnie, skąd ten dostawca, bo on mówi, że od dostawców mają te konta. To słuchajcie, to ja nie wiedziałem, że dostawcy kont są w Fortnite. Normalnie, proste, że tak, w żaden sposób nie krakowane. Seems legit as fuck. Dobra, nie ma sensu by przedłużać, lecimy do następnego konta. Następne kąciwo, sto dziesięć złotych. Yy, ja bym wybrał teraz, czemu mam dokładać? Czemu mam dokładać, z jakiej racji, z jakiej racji? Łapki w górę zostawiać, to będę dokładał oczywiście. Kolejne kąciwo, stówka, równiutka stówka. Zaczynamy, wybieramy w takim razie.
Ponad siedemset skinów, okej, czyli mamy mniej. No ale dobra, sprawdźmy w takim razie, może to kąciwo będzie lepsze, a tańsze. Już mnie łączy z kąciwem numer dwa, nie mogę się doczekać, proszę, proszę, jakieś dobre skinki, fajne skinki poproszę. Konto numer dwa odpalone, słuchajcie, sto pierwszy level w giereczce wbity w tym sezonie, więc jest grane, czyli ponownie powtarza się sytuacja z poprzedniego odcinka, gdzie gościu normalnie na tym koncie gra i to jest prawdopodobnie gdzieś tam konto ukradzione komuś. Oczywiście ja się spróbuję skontaktować z jego znajomymi, żeby powiadomili go, żeby włączył dwuetapową weryfikację, bo to jest najważniejsze, ale sprawdźmy to kąciwo, sprawdźmy to kąciwo. Tych skinków troszeczkę tutaj jest. No i słuchajcie, tu miało być do siedmiuset skinów i faktycznie jest szansa, że tych siedmiuset skinów będzie, bo tam oczywiście są te wszystkie regułki, że skiny, tańce, parasolki i tak dalej, to wszystko się składa na tą liczbę skinów. Więc tutaj faktycznie chyba nie oszukali, no ale na pewno oszukani pod tym kątem, że niestety nie jest to nasze konto, tylko konto jakiegoś ziutka, który po prostu stracił do niego dostęp albo po prostu zlikował gdzieś swoje hasło. Ale czy będą jakieś O G skiny? Mamy Wiedźmina, czyli stosunkowo nowy skinek. Mamy tutaj e, ze Star Warsów, e, mamy Harley Quinn, no marzenie wielu graczy, oczywiście, że tak. Jest Drift Nieudacznik, to może Polak jest jakiś. Słuchajcie, to musi być stare konto dowódczyni drużyny e, różowych, czy tak? Różanych, o, różanych, no właśnie, tak czytać umiem. Czytanie to moja pasja ogólnie. Mamy bananka, no jest troszeczkę tych skinów O G, słuchajcie. E, mamy co? Czaszkownik jest, a mo- może fioletowego ma? Nie ma fioletowego, nie ma, już myślałem, że ma nojkowe oryginalne konto, ale nie, aż tak to nie. Oj, zadziałoby się. No ale słuchajcie, jestem piechur z y, PlayStation, chyba jeżeli dobrze pamiętam. Jest naprawdę, jest farmer! To musi być Polak Rodak. Jak się nazywa jego konto? Rise M M M Face. On z Face w ogóle jest klanu, ty to pro player jest przecież. Paruwa. Holy shit, to Polak Rodak jest. Mówiłem wam, że to Polak Rodak jest! Mówiłem wam, ma w znajomych parówę normalnie. Słuchajcie, próbuję się skontaktować z parówą. Paruwa musi tutaj, musi do mnie dołączyć. Musi do mnie dołączyć. Paruwa do mnie dołączył. Paruwa. Halo, paruwa! Kurde, jak się włącza ten voice chat. Halo, halo, halo. Paruwa, słyszysz mnie? Halo, paruwa. Ty, on w jakiejś gierce jest, może ja dołączę do nich. Halo, halo, paruwa! Halo, paruwa! Paruwa! Czemu oni mnie biją?
Halo.
O, no jest paruwa! Siema, paruwa! Wyjdziesz na chwilę do lobby?
Siema. Tak.
Dobra, to dawaj. Paruwa, czy znasz właściciela tego konta?
Nie.
A macie się w znajomych, nie?
E, tak, tak, znam, znam, znam.
Znasz się z nim, słuchaj, nie wiem czy tutaj z tej strony Smarty.
Tak.
I posłuchaj, chciałbym, mam do ciebie jedną prośbę, czy przekażesz Rise M M M, że ktoś ukradł mu konto i sprzedał je na Allegro?
E, tak.
Tak? Przekażesz mu, ale obiecasz, żeby włączył sobie dwuetapową weryfikację?
Tak, ob- obiecuję.
Dobra, super, bo to wiesz, ważna sprawa, żeby mu dalej to konto nie śmigało gdzieś tam, nie?
No, dobra.
Dobra, to super, ja się wylogowuję z tego konta, zobaczyłem, powiedz, że fajne skinki ma, podobały mi się, ale wylogowuję się i niech sobie włączy dwuetapowe logowanie.
Dobrze.
Super, dzięki bardzo za pomoc, trzymaj się.
Dobra, cześć.
I ostatnie na dzisiaj. Niech to odda, niech to odda, niech to odda bardzo mocno e, za stóweczkę równą. Pełno skinów znowu pokazane, oczywiście, że tak. Przypominam, nie kupujcie takich rzeczy. Ja przetracę pieniądze, ja stracę te pieniądze, ale wy nie traćcie swoich pieniędzy albo pieniędzy swoich rodziców ciężko zarobionych. Nie róbcie takich rzeczy. Znowu ponad siedemset skinów. Mam delikatne wątpliwości, wiecie, czy to tak będzie, ale dobra, otwieramy. Jesteśmy na koncie numer trzy i słuchajcie, teraz bardzo ważna informacja, bo tutaj znowu mamy do czynienia z Polakiem, rodakiem. Polak, nasz rodak został oskamowany, jego konto zostało prawdopodobnie zajumane. Dlaczego Polak? Bo jak się logowałem, to dane były Bartek, małpa, W P, coś tam, coś tam, coś tam. I jeżeli chodzi o jego nickname, no i oczywiście konto jest grane, osiemdziesiąty czwarty poziom, P K Chrupcio. Słuchajcie, uwierzcie mi, to jest jakaś plaga. Dzisiaj uratujemy co najmniej dwóch Polaków rodaków przed zajumaniem im konta. Polska górą! Let's go! Ja zaraz sprawdzam, czy ma znajomych online. Nieobecnych ma... O cholera. Niedobrze. Wiem! Dodam Chrupcia na swoim koncie i spróbuję się z nim skontaktować. Zaraz sprawdzam karierę od razu. Zobacz to, dwadzieścia pięć zwycięstw na solo. To jest Bukfor, to jest nowy pros, nowa nadzieja na polskiej scenie sportowej. Sprawdzamy szafeczkę. Zaczynamy od spadanego. Oj, trochę jest tego. Trochę jest. Tańczenia jest sporo, jest tanecznych emotek, jest mnóstwo. O, stare kąciwo też, słuchajcie, piłeczki, nie piłeczki. No, jest tego naprawdę, naprawdę dużo. Ciekawe, czy będzie miał skina farmera. Do konstytucji Polski powinni dopisać, że jak grasz w Fortnite, to powinieneś mieć skina farmera. Dajcie znać w komentarzach, czy to jest... Yy... Malowanego oczywiście na same bronie też yy, sporo, ale to nas nie interesuje. Sprawdzamy kilofy. Czy będą jakieś rzadkie kilofy? Trochę tego jest, słuchajcie, ale nie ma aż tak dużo. O, to stary jest. Dobra, może będzie faktycznie jakieś O G konto. Może jakiegoś rzadkiego skinka wyhaczymy. Jest łopata tryhardowa, oczywiście, że tak. Dobra, przechodzimy do plecaczków i plecaczki już nam będą sporo mówiły o skinkach. Jest na pewno zestaw Spidermana. Okej, alright. Dalej mamy bardzo stary zestaw nordycki. Okej. Nie ma co zwlekać. Sprawdźmy, jakie skiny będą na koncie tego gracza. Zaczynam od samej góry, jest Wiedźmin, jest Tomb Raider, oj, tego jest sporo, jest Drift Nieudacznik, no oczywiście, że musi być, jak jest Polak, to musi być Drift Nieudacznik, oczywiście, że tak. Pozdrawiamy Zołnego. O kurde, ten ale potężny skin, nawet nie wiedziałem, że taki był dodany do Fortnite'a, ty. Jest Jonesy, no to jest naprawdę O G konto, jest już, już trochę lat ma, jest pan Choinek, jest kepciowaty pod y, skinek, y, okej, jest tutaj y, piękny trot, o, jest kepcia skin, nie ma farmera, jest kepciowaty skin! Bleh. Wybaczamy, bo jest, yy, jest farmerka. Jest farmerka, farmerka, piękny skinek, słuchajcie, pre-, ładnie się to konto prezentuje. Oczywiście ja się wylogowuję, zapisuję sobie nickname Chrupcia, żeby dodać go do znajomych i żeby poinformować go, żeby włączył sobie dwuetapową weryfikację. I jeżeli nie chcecie, żeby wam ukradli konto w Fortnite, to pamiętajcie o dwuetapowej weryfikacji. To jest niesamowicie ważne i to w zupełności wystarczy. A teraz przechodzimy do już czwartego w sumie bonusowego konta, za to pierwsze, które nie działało. Znowu mamy konto Polaka Rodaka, Kubix F N, pro playera konto, osiemdziesiąty ósmy level, ma tylko to Bambik jest, Kubiks Bambik napisze w komentarzu. Ale ja dorywam się do szafki, sprawdzam, jakie skiny są u Kubiksa. O, tych skineczków troszeczkę jest, słuchajcie. Jak widzę drifta nieudacznika w skrzynce, w sensie w szafce, to oczywiście wiem, że to Polak Rodak jest. Żniwiarz jeszcze oryginalny. No, słuchajcie, Skull Trooper, o, będzie, będzie fioletowy? Ajajajajaj. O, ten jest zajebisty skin. Nie, nie ma farmera, to nie, to jednak nie Polaka w takim razie. Zobaczymy jeszcze kilofy, czy może jakieś coś rzadkiego mi się rzuci w oczy, ale chyba nic takiego tutaj nie widzę. Parasolki za winy i to chyba z każdego sezonu, ty, więc mamy tutaj do czynienia z tryhardem. No i emoteczek po prostu pełno, tutaj jest tego mnóstwo, więc konto jest naprawdę na bogatości. W sklepie nie wspiera żadnego twórcy, a warto, wpisujcie sobie kodziki twórców, może być Smarty, może być jakiś inny twórca, ale wpisujcie, warto. Oczywiście konto nie nasze, natychmiast się wylogowuje i postaram się właściciela tego konta poinformować, żeby sobie włączył dwuetapowe logowanie. I pamiętajcie, żeby pod żadnym pozorem, absolutnie pod żadnym pozorem nigdy takich kont nie kupować, bo te konta i tak nie będą wasze, one wam znikną, one e, przepadną i tylko i wyłącznie stracicie swoją kasę. A na dzisiaj to już wszystko, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!